Hej wszystkim, dzisiaj jedziemy do Mont Sant Michel. E, to nie zamek, to opactwo, jak się okazało. Doczytałam wczoraj <laughs> i zrobiło mi się trochę łyso i głupio. Ale jeżeli chodzi o Rennes, wczoraj nie pojechaliśmy, bo dojechaliśmy na camping dopiero około dziewiętnastej. E, stwierdziliśmy, że nie ma sensu pchać się jeszcze w tym czasie w korki, bo byłoby półtorej godziny jeszcze do Rennes. Dojechalibyśmy tam może na dwudziestą pierwszą i wszystko byłoby już pozamykane. By jesteśmy na kempingu, który jest niedaleko Erne i co nas zaskoczyło, bo byliśmy właśnie o dziewiętnastej tutaj, rozłożyliśmy się, no to dobra, jedziemy, bierzemy rowery, jedziemy do sklepu, żeby coś kupić. dziewiętnasta trzydzieści, wszystko pozamykane. Trafiliśmy na ostatni, który chyba był do dwudziestej otwarty i też nas tam po prostu ścięły cenę. <laughs> Mówię, kurczę, ale to drogo, nie? A, ale prawdopodobnie dlatego, że ten sklep jest po prostu dłużej otwarty i po prostu sobie może podnieść te ceny. Skoro nie zdążyłeś do dziewiętnastej trzydzieści, no to płać. No my niestety mieliśmy tego pecha, że nie zdążyliśmy, więc kupiliśmy tylko parę e, e, produktów i wróciliśmy z powrotem. Pogoda nam wczoraj pięknie świeciło, słońce, było przepięknie, było bardzo fajnie. Za to w nocy myślałam, że zamarzniemy, było tak zimno, nie wiem gdzie to ciepło uciekało, ale w nocy to byłam w dwóch parach dresów, jeszcze owinięta kocem, śpiworami, wszystkim co się dało, a i tak właśnie Łukasz jeszcze dogrzewał <laughs> gazówką co chwilę, żeby było trochę cieplej. Na szczęście nie spłonął nam namiot, ale było naprawdę hardkorowo. Dopiero nad ranem się troszeczkę ociepliło, co, bo okazało się, że chmury z powrotem wróciły, zrobiło się cieplej. Nad ranem była mrzawka i po prostu, no, tak jak mówię, wtedy co padało, nie było zimno, tylko tyle, że było strasznie, bo myśleliśmy, że nam namiot z, zwieje. Ale jak była piękna pogoda, czyste niebo, pod namiotem jest tragedia, po prostu lodówka. Lodówka to jest mało powiedziane. Myślałam, że zamarznę w tym, w tym namiocie. Mamy po prostu zwykłe śpiwory, które są po prostu komfortowe przy ośmiu do dziesięciu stopniach, ale mimo to nie było może poniżej dziesięciu stopni, mimo to i tak było naprawdę odczuwalne, bardzo, bardzo kiepskie, no taki, że zimno było. Więc tak naprawdę następnym razem, jeżeli się wybieracie w maju pod namioty, weźcie to pod uwagę, żeby wziąć jednak grubsze ciuchy właśnie na noc. Weźcie grubsze śpiwory, bo to jednak się opłaca i no ja tym razem tego nie, wy-, nie ze-, zrobiłam, ale jest taki patent, że gorącą wodę się wlewa do szklanych bądź grubego, z grubego plastiku butelek i one po prostu są jako termofory. Świetnie oddają ciepło. Ja to kiedyś przetestowałam też w majowym kempingu z chłopcami w, w Vlaardingen. Byliśmy tam nad jeziorem przez trzy dni i też właśnie jedna z nocy była naprawdę bardzo chłodna, ponieważ było czyste niebo.
No i trzeba było się jakoś ratować, żeby się po prostu nie poprzeziębiać. Tym razem mieliśmy na szczęście maty termiczne na, na dole, na, w, w namiocie. Jeszcze jest ranek, no ranek, kurczę, jest koło godziny dwunastej, ale <laughs> jeszcze się człowiek po takiej nocy nie może pozbierać. I po prostu wiem, że to działa, bo takie dwie buteleczki wtedy właśnie wrzuciłam do namiotu obok śpiworów, te, te butelki oddawały ciepło i wszystkim się zrobiło od razu cieplej. Ta noc była do przetrwania, nikt później nie był chory. Na szczęście pogoda się nad nami zlitowała gdzieś koło trzeciej nad ranem. Koło trzeciej było, prawda? Jak było cieplej, Łukasz? Kiedy było tak trochę cieplej? Nad ranem, nie? Trzecia, czwarta? No, to dopiero wtedy tak naprawdę zaczęło to ciepło zostawać w namiocie, zamiast uciekać po prostu w górę. E, także dzisiaj będziemy e, robić nagrania e, z San, Mont Sant Michel. E, będziemy jechać na główny parking, zostawimy tam auto i dalej już piechota, więc to będzie około trzech kilometrów. Może złapiemy autobus, zobaczymy. Nie będę na razie robiła żadnych wrzutów, bo będziemy wszystko nagrywać kamerką. Całościowy wyjazd później będzie obrobiony i wrzucony w późniejszych dniach, także do zobaczenia później. Życzcie nam ładnej pogody, podobno ma być po dwunastej, także zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie obserwują. Do zobaczyska. Cześć!